Witam w podcaście Nie tylko dla mam. Ja nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, jeden o książkach dla dzieci, drugi o wychowaniu wspierającym, a w tym podcaście będziemy sobie rozmawiać w zasadzie o jednym i o drugim, o różnych rodzicielskich dylematach.
Jak dobrze, że znowu możemy się usłyszeć w kolejnym odcinku. Dziękuję, że ze mną jesteś. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego milczysz, kiedy ktoś przekracza twoje granice. I oczywiście postaram się podpowiedzieć, jak to zmienić, bo być może właśnie jesteś tą kobietą i znasz ten moment, kiedy ktoś mówi coś, co no nie jest w porządku. Może ton jest zły, może taki komentarz jest raniący, albo, uwielbiam ten temat, to jest żart, który tak naprawdę żartem nie jest, a kiedy próbujesz coś powiedzieć albo chociaż zareagować, spojrzeć, to słyszysz, no nie masz poczucia humoru, albo wyjmij kijek z wiadomo skąd. I co wtedy się dzieje? Czujesz napięcie w ciele i wiesz, że to jest o krok, albo może o kilka kroków za dużo. Ale często się zdarza, że mimo to milczysz. Ale no właśnie, no nie dlatego, że się zgadzasz z tym rozmówcą, albo nie dlatego, że nie masz zdania na ten temat, tylko dlatego, że w tej chwili, najczęściej tak jest, nic nie przychodzi ci do głowy. Ja miałam takie sytuacje naprawdę wiele razy, ale później, nie wiem, pod prysznicem, w samochodzie albo o najlepsze wieczorem przed snem zaczynają się kręcić myśli. Trzeba było coś powiedzieć, trzeba było powiedzieć to albo to. I jeśli też tak masz, to wcale nie oznacza, że jesteś słaba. To tylko oznacza, że działa w tobie mechanizm, konkretny mechanizm psychologiczny. I dziś chcę właśnie pogadać o tym mechanizmie i pokazać, jak go możesz zmienić. A co to za mechanizm? Słuchaj, to się nazywa reakcja zamrożenia. Co się z tobą wtedy dzieje? Najczęściej, gdy ktoś przekracza twoje granice, myślisz, właściwie myślimy, że mamy dwa wyjścia. Albo walczyć, albo uciec. Ale no właśnie jest jeszcze ta trzecia reakcja, o której, no umówmy się, dosyć rzadko się mówi i to jest właśnie zamrożenie. To jest ten moment, kiedy ciało się napina, głowa pustoszeje i tak jakby tracimy dostęp do słów, które na co dzień mamy i nie sprawiają nam żadnego problemu.
Tylko, że wiesz co, to nie jest decyzja, że my sobie teraz się zamrozimy. To jest taka automatyczna reakcja układu nerwowego. Im szybciej sobie to człowiek uświadomi, tym łatwiej to po prostu zaakceptować i zacząć rozumieć. I wtedy, jak tak się zamrozimy, nasz organizm mówi, to jest zagrożenie, lepiej się nie ruszać. Nie mówię, że to jest lepsze wyjście albo że będziemy bardziej usatysfakcjonowane, ale no tak się zdarza. Tak jak mówię, z automatu. Dlatego nie mówimy nic, albo uśmiechamy się i udajemy, że nic się nie stało, albo zmieniamy temat, tylko że pamiętaj, to nie jest porażka, to jest strategia przetrwania, którą kiedyś twój system nerwowy uznał za najbezpieczniejszą. Kiedy, jak, dlaczego? No tutaj to jest chyba już w ogóle temat na osobny odcinek, takie rozwinięcie, dlaczego my zachowujemy się w danej sytuacji w ten, a nie inny sposób, no bo wiadomo, że różnie reagujemy. Ale skupmy się teraz na tym właśnie zamrażaniu, bo problem tak naprawdę zaczyna się wtedy, kiedy ty zaczynasz siebie krytykować za to zamrożenie. A, powinnam była powiedzieć, albo Boże, znowu nie umiałam się zachować. A prawda jest taka, że nie mogłaś zareagować inaczej w tym momencie, jeśli twoje ciało było w trybie zamrożenia. Jedną z przyczyn tego właśnie takiego zamrażania zamiast reagowania jest ogólnie rzecz ujmując kobieca socjalizacja, sposób, w jaki kobiety, dziewczynki były, być może nawet jeszcze, no często nawet nie być może, do dzisiaj są wychowywane, bo to jest bardzo ważny element, jak byłyśmy uczone od zawsze reagować. Wiele z nas słyszało, bądź grzeczna, bądź miła, albo właśnie nie przesadzaj. Ja to do dzisiaj słyszę. <laughs> Nie przesadzaj, albo nie rób scen, albo, i też to do dzisiaj słyszę od różnych osób, lepiej przemilczeć. No, bycie tą miłą i tą, która przemilczy, było tak społecznie nagradzane, prawda? Nie nazywano cię wtedy histeryczką, nie wypominano, że robisz sceny. Za to bycie stanowczą było często karane. Ja bardzo często nazywana byłam krnąbrnym dzieckiem, tylko dlatego, że wypowiadałam swoje zdanie. I no tak, bardzo wcześnie uczymy się w takich przypadkach jednego. Relacja jest ważniejsza niż moje granice. Dlatego dziś, gdy ktoś mówi coś raniącego, to w twojej głowie mogą się pojawić myśli, no dobra, okej, no przemilczę, nie chcę konfliktu, nie będę się angażować, a może w ogóle ja przesadzam, albo to dobra, no to nie jest aż takie ważne.
Ale uwaga, nasze ciało wie i nasze ciało czuje, że to jest ważne, bo czuje napięcie, czujemy często jakiś ucisk na przykład w żołądku, dyskomfort, zęby nam się zaciskają. Takie milczenie jest efektem no, wieloletniego treningu, żeby no, nie sprawiać problemu. Nie jest brakiem odwagi z twojej strony i chciałabym, żeby to bardzo głośno wybrzmiało. Tylko to jest właśnie wieloletni trening. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że uwaga, skoro nauczyłyśmy się milczeć, możemy się też nauczyć reagować, mówić głośno. I teraz, uwaga, chciałabym, żebyśmy potrenowali coś, co będzie trochę wyjściem ze strefy komfortu albo z tego <laughs> niekomfortu, który nas otacza, ale jeszcze nie będzie rzucaniem się na głęboką wodę. Czyli taki trening reakcji po czasie. To sobie można zaplanować na najbliższe dni i tygodnie. Czyli jeżeli znowu zdarzy się jakaś taka trudna dla ciebie sytuacja, nie rób sobie napięcia, spięcia, że dobra, to ja w tym roku muszę reagować, bo tak sobie postanowiłam i muszę to umieć już od razu. Właśnie nie. Jeżeli coś takiego się zdarzy, to ty już wiesz, co się dzieje z twoim ciałem i już wiesz, dlaczego jesteś zamrożona, więc teraz po przyjściu do domu wykorzystaj tę sytuację, żeby poćwiczyć. Jeśli zdarzy się podobna następnym razem, będziesz to miała przećwiczone i będziesz być może mogła szybciej zareagować. Więc bez presji. Na tym mi najbardziej zależy. Bo oczywiście, że mogę powiedzieć, dobra, to już wiesz, rezygnujemy z tego zamrożenia, teraz będziemy działać. A to tak nie działa. Więc spokojnie, czyli jeżeli coś niemiłego się wydarzy i tobie w głowie zrodzi się taka myśl, no dobra, no nie zareagowałam, już taka jestem, bo dopiero po czasie wiem, co powiedzieć, to wykorzystaj tę myśl, bo to jest dokładnie ten punkt, od którego zaczynamy. Nie uczymy się reagować tu i teraz w idealnym momencie, uczymy się reagować po czasie. Na razie, bo reakcja po czasie to wciąż jest dobre ćwiczenie i to wciąż będzie twoja reakcja. No ale co to znaczy w praktyce? Możesz na przykład wrócić do rozmowy i powiedzieć: hej, wiesz co, chcę wrócić do tego, co powiedziałeś wcześniej, to było dla mnie nie w porządku. No, słuchaj, można wrócić do takiej rozmowy. Jakie to jest wspaniałe. Możesz po czasie wysłać wiadomość. Na przykład po przemyśleniu tego, co powiedziałaś, wiesz co, nie zgadzam się na taki sposób mówienia do mnie. I to jest początek jakiejś rozmowy. Jeżeli jesteś na to gotowa, to super. Może to być też po prostu wiadomość, która zostanie bez odpowiedzi, natomiast twoja reakcja poszła w świat i to też jest super.
Możesz też nazwać granice, ustanowić granice nawet dzień później, dwa dni później. Możesz powiedzieć, hej, no wiesz co, wtedy zamilkłam, ale chcę powiedzieć, że to mnie zabolało. Czyli jeśli jesteś osobą, która po czasie wie, co powiedzieć, powiedz to po czasie. Wykorzystaj tę supermoc. Każda taka reakcja, każde takie ćwiczenie i wysłanie w świat wiadomości od ciebie skraca trochę ten czas zamrażania, a wzmacnia twoje poczucie sprawczości. Czyli takie daje ci, buduje nowe doświadczenie i rodzi myśl w głowie, mogę się odezwać i świat się nie zawali, świat się nie skończy, a ja nie muszę mielić tego, że no właśnie znowu zawaliłam, zamroziłam i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze jedno bardzo ważne. Uważaj teraz, skup się. Nie musisz tłumaczyć, dlaczego to było dla ciebie trudne. Nie musisz nikomu wyjaśniać, dlaczego nie zareagowałaś od razu i nie powiedziałaś tego od początku. Nikomu nie jesteś winna takiego wyjaśnienia. Wystarczy, że nazwiesz, określisz granice i to jest okej. Słuchaj, to jest wszystko. Więc jeśli dziś milczysz, gdy ktoś przekracza twoje granice, to nie znaczy, że tych granic nie masz. I to nie znaczy, że możesz się chronić tylko w ten jeden, jedyny sposób przez przemilczenie, zamrożenie. Nie. Możesz zacząć powoli, od reakcji po czasie, od choćby jednego zdania, od choćby jednego słowa, którym jest nie, i naprawdę to na początek wystarczy.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka podcastu. Niezmiennie zapraszam Was do subskrybowania, ale też jeśli macie ochotę, napiszcie do mnie, o czym jeszcze możemy sobie tutaj porozmawiać.